Cześć, witajcie, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Dzisiaj kolejny odcinek i znowu na stole Diageo Special Release, czyli seria wypuszczana przez Diageo, największego właściciela alkoholi, firma, przez największego właściciela marek alkoholowych na świecie, największy producent alkoholi na świecie, a Diageo Special Release to jest wyjątkowa seria whisky ze szkockiej destylarni, ponieważ Diageo jest w posiadaniu 49% wszystkich szkockich destylarni. Ma w swoim portfelu, w swojej stajni zarówno destylarnie działające, jak i niedziałające i w ramach Diageo Special Release wypuszcza prawdziwe kwiatuszki, rzeczy, na które czekają fani whisky co roku, co tym razem Diageo wypuści ciekawego. Seria robiona od prawie 20 lat, bo w 2001 roku po raz pierwszy Diageo Special Release się pojawiło. Już w wielu odcinkach o seriach DSR mówiłem, w związku z tym tym razem skupmy się troszeczkę na butelce, a jest to niezwykła whisky. Jest to Linkwood, destylarnia blisko miejscowości Elgin. Linkwood, destylarnia, która powstała, przepraszam, muszę zajrzeć do ściągi, w 1821 roku, ale tak naprawdę z tego czasu nie zostało nic. Destylarnia została przebudowana przez syna właściciela w 1872 roku przez Williama Browna. Już koniec zaglądania w ściągawki, przepraszam, ale chciałem pamiętać imię i nazwisko. I przebudowuje, rozbudowuje zakład, jednocześnie niszcząc większość pierwotnego zakładu. Whisky, znaczy destylarnia oczywiście przychodzi z rąk do rąk, finalnie ląduje w Diageo, czy bardziej w firmie, z której później Diageo wyrośnie. Od samego początku Linkwood ze względu na swój lekki, owocowy charakter jest używana do blendów i jako blend ceniona, ale pojawia się też w serii Fauna i Flora, w Rare Maltach, przez mnóstwo lat butelkowana przez Gordona MacPhaila. Gordon MacPhail, uznany, niezależny bottler, pojawia się też w DSR-ach, tak jak mamy tutaj na stole, i jest też w portfolio wielu niezależnych bottlerów, między innymi w portfolio Loży Dżentelmenów, chociaż przyznam szczerze, że już w tym momencie butelek Linkwooda w sprzedaży Nie mamy. Ale było. W związku z tym gdzieś tam można jeszcze jakiegoś sampelka pewnie poszukać i znaleźć. Natomiast no, chciałbym powiedzieć, że nasza beczka była w tak znamienitym wieku jak Linkwood, którego mamy na stole, ale niestety zdecydowanie jej brakowało. Nasz Linkwood miał lat 12, a to jest, proszę Państwa, Linkwood 37-letni. Linkwood o mocy 50,3%, destylacja w 1978 roku. Whisky z lat 70., proszę Państwa, butelkowanie w 2016 roku. Już patrzę, czy mamy zapis. 4027, nie, przepraszam, 6114 butelek było na rynku. To jest butelka numer 4027, bo jak w każdej serii DSR te butelki są opisane i każda ma swój oddzielny numer. Whisky o mocy beczki, a w zasadzie o mocy beczek, bo jest to wymieszane kilka, a sądzę, że raczej kilkanaście nawet beczek ze sobą. Cóż jeszcze, moc 53 to już mówiłem. No dobrze, to trzeba przejść do tego, jak ta whisky smakuje, a Linkwood, przyznam szczerze, że jeszcze wydawany właśnie przez Diageo w tych bardziej podstawowych formach zawsze mi się podobał, w związku z tym myślę, że i 37-latek raczej mnie nie zawiedzie. No dzieje się dużo. Kwiaty, drzewo cedrowe albo drzewo sandałowe, w każdym razie te egzotyczne drzewa, które znamy często z pachnidełek. Trochę tropikalnych owoców i dojrzałych owoców, słodycz, słodycz owocowa. Trochę pędów sosny, trochę też tofi, miód, świeży ananas.
No i te kwiaty, kurczę, piękne. Z tym drzewem cedrowym, trochę tak jakbyśmy, no letni zapach, może w ten sposób, letnie aromaty, nagrzane drzewo i to takie właśnie drzewo egzotyczne, płatki róż, miód, wanilia, te pędy sosny, no takie naprawdę letnie aromaty, absolutnie. Nie ma tego charakterystycznego dla Linkwooda, tych świeżych owoców. To wszystko jest tutaj już dojrzałe. No, swoje poleżało i mocniej dojrzało. Tutaj te zapachy są zdecydowanie cięższe i słodsze niż te, które znamy z młodszych Linkwoodów. Chociaż jest nuta czegoś świeżego, ale bardziej rzekłbym, że to są może melon, trochę winogrona. Fajna pozycja. Usta jeszcze bardziej owocowe. Tutaj jeżeli ananas, to już nie świeży. Tutaj ananas z puszki. Brzoskwinia na pewno. Morele. Świeże morele. Nie suszone, nie kandyzowane. Trochę mandarynki, ale bez skórki. Mówię o samym owocu. Trochę kremu brûlée, trochę jakiegoś kremu cytrusowego, ale słodkiego. Trochę czekolada, ale to jest taka czekolada, jak są czekolady Linca ze skórką pomarańczy. To bardziej w tą stronę. Gdzieś w finiszu coś rozgrzewającego, może cynamon, może imbir, bardziej cynamon. Taka czekolada, no pierniczek taki, bo trochę czekoladowe, trochę cynamonowe.
Takie rozgrzewające nuty gdzieś na koniec. W ustach w ogóle nie mamy tego drzewa sandałowego. To nam zniknęło. Tutaj jest zdecydowanie bardziej owocowo. Jest lekko cytrusowo, natomiast to są słodkie cytrusy zdecydowanie. No miło i sympatycznie, naprawdę. Fajna pozycja. Tłustość jest też fajna w ustach. Maślaność taka. Jeszcze jest coś, kurczę. To najbliżej tej brzoskwini. Brzoskwinia, nektarynka, coś tutaj się w tych granicach się jeszcze dzieje ciekawego, fajnego. Troszeczkę wrażenie nawet takiej orężatki w proszku. I do tego ten creme brulee, potężny trochę tofi. Fajna pozycja, naprawdę. I ten cynamon na finiszu, bo on się wcześniej nie pokazuje, natomiast na finiszu jest. Trochę też po czasie język zaczyna być taki szorstki, taniczność gdzieś tam wychodzi. Fajne to jest i wiekowe. Tak czujemy ten wiek, pomimo tego, że ta whisky jest łagodna i subtelna, bo jest bardziej owocowa niż jakaś cięższa, to jednak zdecydowanie jest ten wiek tutaj wyczuwalny i szlachetność jest przy tej pozycji wyczuwalna. No nic to, proszę Państwa. Wszystko co dobre kiedyś się kończy, butelka też się już powoli kończy. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnym. Pozdrawiam.